Nie kochałem cię przez te wszystkie lata. Było mi po prostu wygodnie, powiedział Peter swojej żonie w rocznicy ślubu. Goście byli oszołomieni, ale odpowiedź Tamary zmieniła wszystko. Zanim zaczniemy, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania. Hałas starej maszyny do szycia zagłuszał ciszę zabytkowej pracowni na pierwszym piętrze przedrewolucyjnego dworku. Za oknem leniwie wirowały płatki śniegu, późna jesień w Podgornym już zaczynała przymierzać zimową maskę. Krawcowa Werwara Arkadiewna, kobieta o twarzy naznaczonej życzliwością i zmęczeniem, pochyliła się nad manekinem, poprawiając fałdy sukni wykonanej z tkaniny o ciepłym, niemal maślanym odcieniu, kolorze zakopanego ciepła, jak kiedyś nazwała ją Tamara. Stała przy wysokim lustrze, poprawiając spinkę w siwych włosach, które spięła w ciasny koczek, i starała się nie patrzeć na swoje odbicie, w którym czas pracował uczciwie i bezlitośnie. Sukienka przylegała do jej sylwetki delikatnie, ale z godnością, podkreślając jej młodzieńczą postawę. Tkanina łapała światło i wydawała się żywa, jak ciepły chleb świeżo wyjęty z pieca. Tamara przesunęła palcami wzdłuż szwu, zatrzymała się w talii i wstrzymała oddech. Jakie to dziwne, ciało jest obce, ale w środku wciąż ta sama ona, dziewczyna z kosą, czytająca książki, marząca o zostaniu nauczycielką i nie podejrzewająca, jak skończy się jeden pocałunek nad wiosennym strumieniem. Mamo, wyglądasz jak z pocztówki, powiedziała Marina, jej córka, patrząc na Tamarę tak, jak patrzy się na rzadką porcelanę, uważnie, ale z niepokojem. W kącikach jej ust czaiło się coś, czego się nie mówi, żeby nie psuć chwili. Waria i Ksyusza, jej bliźniacze wnuczki, śmiały się przy oknie, przymierzając filcowe kapelusze i wymieniając się opowieściami o przyszłych wakacjach. Dziewczynki były światłem w życiu Tamary, lekkim, migoczącym, jak wiatr w suchych trawach, nieobciążonym tajemnicami dorosłego życia. Stary dom przy ulicy Kariernają, w którym mieszkała Tamara, również przygotowywał się do świąt. Skrzypiał deskami, oddychał ciepłem starego pieca i przechowywał zapachy wielu dziesięcioleci, gi, zakurzonych albumów i suszonych jabłek. Na ścianie wisiał portret jej ojca, górnika w kasku, o sztywnych brwiach i życzliwych oczach, którego nie widziała od czterdziestu lat. W rogu wisiał haft wykonany przez jej matkę, wzór wiśni, czerwonych i ciemnych, prawie czarnych, z lekko wyblakłym brzegiem, nici były tanie, ale zrobione z sercem. W kuchni, pod serwetką, leżał list, który przyszedł tydzień temu. Jasnoszary papier, schludne pismo. Tamara, jeśli nie masz nic przeciwko, przyjdę. Kocham, Lidia. Te słowa wypaliły dziurę w moim sercu. Tamara znalazła je w szufladzie szafki na poczcie, wciśnięte między reklamę leków i rachunek za ogrzewanie. Trzymała go jak węża za szyję, z troską i obrzydzeniem, ale bez siły, by się go pozbyć. Jej pierwszą myślą było wrzucenie go do piekarnika. Drugą było ukrycie go i zapomnienie o nim.
Trzecia, najgorsza, czekała na ten list. Od dziesięcioleci. Podczas gdy krawcowa zdjęła szpilki i szepnęła, gotowe, możesz odebrać za dzień, Tamara stała przy oknie i patrzyła, jak samochód Mariny objeżdża z dziewczynkami. Z ulicy dochodziły odgłosy dziecięcych głosów, skrobanie sanek, zapach mokrego drewna. Wszystko to przypomniało jej młodość, kiedy Libia i ona zjeżdżały z górki, na której teraz stoi centrum handlowe. Wszystko było wtedy proste, jej matka i ojciec w kuchni, chrupanie skórki chleba, zeszyty pachnące farbą drukarską. A potem pojawił się Peter. Marina zorganizowała przyjęcie. Wynajęła całe piętro w pensjonacie nad jeziorem, zamówiła kwartet skrzypcowy, wymyśliła strefę zdjęć z łukiem jesiennych liści. Złote wesele nie zdarza się codziennie, mówiła. A Tamara coraz częściej łapała się na tym, że liczy nie dni do rocznicy, ale minuty ciszy, kiedy nie dręczy jej myśl, dlaczego Libia przyjedzie. Wybaczyć? Zlitować się? Odebrać to, czego wtedy nie mogła? Wieczorem, gdy w domu panowała cisza i tylko zegar na ścianie powoli odliczał czas, Tamara zaparzyła sobie herbatę z dzikiej róży, wyjęła list, rozłożyła go i przeczytała ponownie. Jeśli nie masz nic przeciwko. Jakby można było się z tym pogodzić? Libia zawsze tak pisała, jakby nie zrobiła nic nieodwracalnego. Jakby nie dzieliło ich czterdzieści lat i jedno serce oddane niewłaściwej osobie. Powoli złożyła list i schowała go do starego pudełka, tego samego, w którym trzymała pierwszą pocztówkę od Piotra i wycinek z gazety, w którym wymieniano go wśród faworytów. Nie odpowiedziała. Nie teraz. Nie dzisiaj. A jednak, w głębi duszy, Tamara wiedziała, spotkanie było nieuniknione. A sukienka to nie tylko materiał. To zbroja. To zbroja. To ostatnie odbicie w lustrze, zanim ten, który kiedyś wyszedł i zabrał ze sobą połowę jej młodości, ponownie wkroczy w jej życie. Wieś Krasnolesny, zagubiona wśród rozległych syberyjskich lasów, paczniała chlebem. Zapach przenikał wszystko, ubrania, włosy, ściany drewnianych domów. Był zakorzeniony w życiu, jakby czas w tym miejscu wyrabiano na żytnim cieście i każdego ranka wkładano podręcznik. Tamara dorastała w nim, we wsi i w tym zapachu, wśród szorstkich rąk ojca, piekarza z dwudziestoletnim stażem i wiecznie zmęczonych oczu matki, która pracowała w szkolnej stołówce. Miłość rodzicielska istniała, ale była rozdzielana jak zmiany w piekarni, zgodnie z harmonogramem, w razie potrzeby, bez dodatkowego ciepła. Tamara nie czuła się pozbawiona, dopóki nie urodziła się Libia. Libia była cztery lata młodsza, ale od dzieciństwa zachowywała się tak, jakby była bohaterką opowieści, a reszta była statystami. Miała rude loki, zadarty nos, usta zawsze gotowe do głośnego protestu.
Jeśli Tamara wypożyczała Czechowa z biblioteki, Lidia prosiła o bajki. Jeśli Tamara szorowała podłogę w kuchni, Lidia upuszczała talerz w przedpokoju. Jeśli Tamara dostała nowy płaszcz, Lidia wpadała w furię, dopóki nie dostała podobnego. Nie miało znaczenia, czy go potrzebowała. Liczyło się to, że nie było gorzej. Matka próbowała ją uspokoić. Jesteś starsza, mądrzejsza. Poddaj się, powtarzała, układając włosy przed lustrem. Ojciec przez większość czasu milczał. Wracał do domu z czerwonymi rękami i koszulą pachnącą mąką i piecem, siadał przy stole, jadł w ciszy, słuchał, kiwał głową. Kochał swoje dziewczynki, na swój sposób, mocno, prosto, jak zaczyn. Ale Tamara wiedziała, że kiedy Lidia była chora, matka nigdy jej nie opuszczała. Kiedy Tamara spadła z roweru, powiedziano jej, nie płacz, przyłóż babkę. Nie była zła na siostrę, ale na to, że urodziła się pierwsza. Nie miała prawa być słaba. Z Piotrem wszystko zaczęło się spokojnie. Pojawił się latem, gdy Tamara miała piętnaście lat, a Lidia jedenaście. Jego rodzina przeprowadziła się z Tomska, ojciec został inżynierem przy budowie nowego mostu. Piotr od razu rzucił się w oczy. Wysoki, z prostymi plecami, trochę arogancki. Miejscowi chłopcy grali w piłkę nożną, a on czytał w klubie Faust i mówił jak dorosły. Pierwszą osobą, która go poznała, była oczywiście Lidia. Ich drogi skrzyżowały się nad strumieniem, gdzie dzieci łapały kijanki. Peter naprawiał coś na swoim rowerze, a ona stała obok niego, patrząc jak na artystę w teatrze. Potem powiedziała wszystkim, że nowy chłopiec ma ręce jak bohater. Tamara usłyszała to od koleżanek i poczuła dziwne pieczenie w środku, jakby ktoś dotknął samego środka jej rozdrażnionej duszy. Szkolne przyjaźnie zaczęły się później. Tamara i Peter znaleźli się w tej samej klasie historycznej. Ona pomagała mu w wypracowaniach, on nosił jej zeszyty po lekcjach. Kłócili się, śmiali, wychodzili późnym wieczorem. Pewnego razu przyszedł do ich domu po podręcznik. Lidia otworzyła drzwi, przygryzając wargę, jak tylko ona potrafiła. Potem wizyty Petera stały się częstsze. Matka położyła dem na stole, ojciec spojrzał na nią ponuro, ale milczał. Tamarze wydawało się, że pewnego dnia weźmie ją za rękę. I pewnego dnia tak się stało. Pod jabłonią za szkołą, gdy wieczór był tak ciepły, że nawet powietrze wydawało się miękkie jak świeże ciasto. Pocałował ją szybko, niemal niezręcznie. Tamara trzęsła się przez całą noc, w jej świecie był to znak, że wszystko się ułoży. Ale zaledwie trzy dni później przyłapała go w tym samym miejscu. Lidia siedziała obok niego, mówiąc coś i śmiejąc się. On patrzył na nią.
I w tym spojrzeniu nie było nic z ucznia, który czytał Faustę. Tamara wyszła bez słowa. Miała czternaście lat i po raz pierwszy zdała sobie sprawę, że żadne zasługi, żadne pozmywane naczynia, żadne przeczytane książki nie uchronią cię przed uczuciem bycia ponownie pominiętym. Nie dlatego, że jesteś gorszy. Tylko dlatego, że nie jesteś nią. Potem w domu zapanowała dziwna cisza. Tamara milczała, Lidia unikała jej spojrzenia, matka udawała, że tego nie zauważa. Tylko ojciec raz rzucił spojrzenie, które sprawiło, że serce Tamary zabolało, zrozumiał. Ale on też milczał. Żyli więc pod jednym dachem, dzieląc powietrze, chleb, nazwisko i jeden niewypowiedziany ból. Tamara często wspominała tamte dni, kiedy w domu pachniało drożdżami i pieczoną cebulą, a za oknami wirowały muchy. Wtedy wszystko można było jeszcze naprawić. Ale czas jest jak chleb, jeśli go przypieczesz, spali się. A jeśli jest niedopieczony, zwisa w środku. Pozostaje tylko kroić, jeść i milczeć. Pociąg do Nowosybirska odjeżdżał wcześnie rano, a Tamara wciąż czuła w nosie zapach wypranych mundurków, zapach kuchni matki, zapach dzieciństwa, od którego próbowała uciec. Wstąpienie do Instytutu Pedagogicznego było nie tylko krokiem ku dorosłości, ale i ucieczką od domu, od Ligi, od Piotra, od samej siebie. Studia ją fascynowały, nowe twarze, seminaria, biblioteki, a przede wszystkim poczucie, że należy do siebie. Raz na dwa tygodnie pisała listy do domu, krótkie, rzeczowe, bez sentymentalizmu. Jej matka odpowiadała ostrożnie, nie wylewając ciepła między wierszami. Na jednej z pocztówek błysnęło zdanie: Lida jest wciąż taka sama. Uparta, roześmiana. Pietia wpada czasem zapytać, co u ciebie. Te słowa zaniepokoiły Tamarę. Co on tam robił? Dwa miesiące później budynek instytutu został odłączony od ogrzewania, pękła rura, zajęcia zostały odwołane. Studenci zostali zwolnieni na tydzień. Postanowiwszy nikogo nie ostrzegać, Tamara wsiadła do wieczornego pociągu. W jej głowie gorąca kuchenka, dżem babci, słowa ojca o chlebie. Kiedy otworzyła bramę, było już ciemno. Jedyne światło w domu paliło się w kuchni. Zasłony nie były zaciągnięte i zobaczyła Ligię i Piotra. Siedział przy stole, opierając łokcie na obrusie, patrząc na siostrę. Lidia stała naprzeciwko, trzymając oparcie krzesła, jej twarz była obca, ale boleśnie znajoma. Na jej twarzy malowało się zakłopotanie, jakby nie rozumiała, jak do tego doszło. Tamara nie weszła do środka. Odwróciła się i wyszła na zewnątrz, błąkała się po wiosce, aż rozbolały ją nogi. Rano poszła spać. Następnego dnia czekała na nią matka. W milczeniu postawiła przed nią miskę zupy.
Żadnych pytań, żadnych wyjaśnień. Tylko zmęczone spojrzenie. Tego samego wieczoru, przeglądając swoje rzeczy w starej komodzie, Tamara znalazła pamiętnik matki, gruby zeszyt w ciemnej okładce, pomiędzy dzierganymi szalikami i nićmi. Otworzyła go na chybił trafił. Pismo było schludne, pochyłe. Boję się Lydii. Za dużo w niej ognia. A Tom jest bardziej żałosny, nosi to wszystko w sobie. Ona jest cicha, nie narzeka. Ale oczy ma jak po pożarze. Tamara zamknęła zeszyt i usiadła na łóżku. Nie było łez, nie było krzyków. Tylko cisza. Tydzień później okazało się, że Lidia jest w ciąży. Plotki rozeszły się szybko, w wiosce wieści rozchodzą się szybciej niż elektryczność. Peter próbował interweniować, mówiąc, że będzie z nią, ale jego rodzice byli nieugięci. Jego matka, zimna i arogancka kobieta, powiedziała przy wszystkich, ich rodzina jest zbyt prosta. Ta dziewczyna to zła dziewczyna. Nie potrzebujemy takiej. Ojciec Petera, inżynier z ambicjami, przytaknął w milczeniu, jakby podpisał wyrok. Tamara podsłuchała tę rozmowę przypadkiem, stojąc przed drzwiami ich kuchni. I to było dziwne, bolesne, nie. Puste, tak. Jakby wszystko w środku zostało wyrzucone, pozostawiając tylko echo. Dwa tygodnie później Lidia udała się do ośrodka rejonowego. Powiedzieli, że to na badanie kontrolne. Wróciła cztery dni później. Blada, milcząca, z dziwnym spojrzeniem. Wieczorem spakowała swoje rzeczy, krótko się pożegnała i wyjechała do Kazachstanu. Rzekomo do pracy w sanatorium. Pośpiesznie napisany list Tamara znalazła pod poduszką. Wybacz mi, jeśli możesz. Ale nie mogła mu wybaczyć. Nie dlatego, że go nienawidziła. Ale dlatego, że go kochała. I siebie, i ją, i jego, na różne sposoby, ale boleśnie. Miesiąc później Peter przyszedł z kwiatami. Usiadł naprzeciwko niej ze spuszczonymi oczami. Powiedział, chcę być z tobą. Zawsze chciałem z tobą być. Jestem po prostu zdezorientowany. Słuchała i nie wierzyła w ani jedno słowo. Ale skinęła głową. W tym skinieniu było wszystko, zmęczenie, pragnienie zapomnienia, żądza zemsty i ciepła, straszna nadzieja, że może jeszcze da się to zbudować. Ślub był skromny. Suknię uszyła sąsiadka, welon podarowała koleżanka mamy, a obrączki kupiono na targu. Lidia nie przyszła. Nikt do niej nie zadzwonił.
Dzień po ślubie Tamara włożyła do drewnianej skrzynki zdjęcie. Widniała na nim cała trójka, Piotr z rękami na ramionach obu sióstr, Lidia z przymrużonym okiem, ona z kosą. Zdjęcie było stare, wyblakłe, ale było na nim wszystko. Jej przeszłość. Ich dramat. I wspomnienie tych gałęzi, które nie sięgają słońca, ale są splecione ze sobą tak mocno, że nie da się ich rozerwać bez bólu. Od samego rana niebo nad jeziorem Zwenigowo było czyste, jak szkło celowo wypolerowane do połysku. Nie było wiatru, a dom wakacyjny Sosnowy Berek, otoczony cichymi drzewami i lustrzaną wodą, wydawał się odcięty od reszty świata. Tamara patrzyła na jezioro z balkonu swojego pokoju i pomyślała, że w taki dzień nawet pamięć słabnie. Wszystko wydawało się zaskoczone, natura, dom, nawet czas, który nagle postanowił zatrzymać się w południe. Marina wszystko przewidziała. W przestronnym holu, ozdobionym drewnianymi panelami, stały już stoły nakryte obrusami w kolorach złotej jesieni. Na ścianach wisiały kompozycje z jarzębiny, suchych gałęzi, kolorowych liści i kunsztownych lamp w formie świec. Przy wejściu stał kwartet skrzypcowy, strojący instrumenty. Waria i Ksyusza kręcili się wokół strefy fotograficznej, gdzie znajdował się łuk wykonany z klonu i ramka ze zdjęciem pięćdziesiąt lat razem. Peter, w szarym garniturze w cienką kratkę, wyglądał na trochę zmęczonego, ale trzymał się prosto, z tą niewymuszoną pewnością siebie, dla której Tamara kiedyś go wybrała. Ona stała nieco dalej, w sukience koloru gi, z perłową spinką we włosach, a na jej twarzy malowała się wewnętrzna jasność, którą mogą dać tylko lata i przebaczenie za wysoką cenę. Uroczystość rozpoczęła się spokojnie. Pierwsze tosty były przewidywalne, za zdrowie, za miłość, za silną rodzinę. Peter mówił niewiele, ale z powściągliwym ciepłem. Tamara uśmiechnęła się. Goście zachwycali się, jak dobrze zostały zachowane, jak dobrze wyglądały, jak szczęśliwe były dzieci, że miały takich rodziców. Za tą fasadą krył się dźwięk, który zawsze słychać na takich wakacjach. Nikt nie znał całej prawdy, a może tak było łatwiej. Nikt, z wyjątkiem ich trójki. W momencie, gdy rozległ się walc, jedna z tych zabytkowych płyt winylowych z ubiegłego wieku, drzwi się otworzyły. Do sali weszła Lidia. Wyglądała, jakby wyszła z ekranu starego filmu. Jej turkusowa sukienka podkreślała opaleniznę, twarz była starannie umalowana, włosy zadbane, w uszach błyszczały srebrne kolczyki. Szła spokojnym, pewnym krokiem, jakby wiedziała, że każde oko będzie na nią skierowane. Drzwi zamknęły się za nią, a powietrze w holu stało się o pół tonu gęstsze. Tamara odwróciła się i ich oczy się spotkały. Peter jakby skurczył się na sekundę, a jego ręce chwyciły podłokietnik krzesła. Przepraszam za spóźnienie, powiedziała Lidia, a to przepraszam zawisło w powietrzu, jakby miało więcej znaczeń, niż można było wyrazić. Podeszła i pocałowała siostrę w policzek, a potem Petera, zatrzymując się na ułamek sekundy dłużej niż było to w zwyczaju.
Tamara poczuła gęsią skórkę wzdłuż kręgosłupa. Nie z zazdrości. Z rozpoznania. Wszystko przebiegało zgodnie z planem. Muzyka, jedzenie, rozmowa. Ale wzrok Ligii wciąż powracał do Piotra. Waria i Zinie nie mogły oderwać wzroku. Ciotka Lida, o której słyszały tylko przelotnie, nagle okazała się żywa, żywa, niemal mityczna. Peter był bardziej milczący, Tamara obserwowała. Wyglądało to tak, jakby stary dług osiadł w pokoju i w końcu udzielono mu głosu. Kiedy gospodarz zaprosił jubilatów do tańca, Tamara wiedziała, że Peter coś powie. Zawsze odzywał się w momentach, w których powinien był milczeć. Ruszyli powolnym walcem, a on powiedział prawie szeptem, byłaś tam dla mnie. To było wygodne. Przepraszam. Tamara nie odpowiedziała. Jej kroki nie zwolniły, oddech się nie zmienił, tylko palce stały się lodowate. A jednak czekała na to. A może nawet tego chciała. Aby postawić kropkę w środku. Po tańcu prowadzący przekazał mikrofon Tamarze. Wstała, poprawiła sukienkę, a sala zamilkła. Zaczęła spokojnie, od wspomnienia tego, jak się poznali, jak razem podróżowali. Potem jej głos stał się nieco niższy. Peter i ja nie zawsze byliśmy szczęśliwi. Ale byliśmy. A czasami bycie jest ważniejsze niż szczęście. W sali rozległ się szelest. Kontynuowała, czasami życie rozdaje rol, a my gramy je nie z talentu, ale z obowiązku. Ja grałam żonę. Czy to było dobre? Nie wiem. Ale sumiennie. Niektórzy z gości parsknęli śmiechem. Ktoś się spiał. Kontynuowała bez wymieniania nazwisk, ale dla wszystkich było jasne, że to przemówienie nie dotyczyło tylko małżeństwa. To była wiadomość. Lidia nie mogła już tego znieść. Wstała i szybko wyszła z sali. Wszyscy spojrzeli na siebie. Marina, podekscytowana, spojrzała na matkę. Tamara skinęła głową. Córka wyszła za ciotką. Na zewnątrz było chłodno. Lidia stała nad jeziorem, paląc papierosa i poprawiając włosy drżącą ręką. Marina podeszła, milcząc. Ciszę przerywał tylko plusk wody. I nagle Lidia powiedziała, gdybyś wiedziała, jaka to miłość. Marina nie przerywała. I wtedy usłyszała coś, co wywróciło wszystko do góry nogami. Nie tylko wygodnictwo ojca, ale także to, jak łatwo stracić i ciało, i dziecko, i siebie, gdy miłość staje się odpowiedzialnością kogoś innego. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.